W Robloxa, czekajcie, tylko coś zrobię. A potem może graficzki albo coś zrobimy dla was, widzowie. No, więc możecie zostawić łapkę w górę na starcie, bo będziemy nagrywać Robloxa. Zaraz właśnie będziemy wbijać w Robloxa. Zaraz będziemy właśnie... Nie, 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 nie. Trzeba usunąć połowę gier. A nie, hity zostawmy. Więc będziemy dzisiaj grać w Robloxa. Zaraz właśnie będziemy pykać w Robloxa, więc no, zostawcie łapę w górę, suba z dzwoneczkiem, napiszcie w komentarzu, czy wam się filmik, live'ik podoba. No bo dzisiaj gramy na live'ie w Robloxa, zaraz będziemy właśnie dodawać osoby do Robloxa. Więc idziemy do Robloxa. Co chcecie, widzowie, to piszcie na czacie. Na czacie piszcie, jaką gierkę chcecie, czy coś, ocenić kanał, czy coś. No bo lecimy po te 100 subów. O, mój kolega gra. O, jakaś awantura. Ile osób gra? 1, 2, 3. Zipek gra. Dzisiaj gramy w Jailbreaka.
Co?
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 No co chciałeś?
Gram w Jailbreaka. Więc widzowie, gramy dzisiaj w Jailbreaka, więc zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, napiszcie w komentarzu. No, może, no dobra. Ten Jailbreak zanim się odpali, to troszeczkę minie. Pieski są w Jailbreaku, więc no, ja bym tak się nie cieszył trochę. Więc no, zostawcie łapę w górę, łapeczkę w górę. Napiszcie coś na czacie, bo to mnie motywuje do nagrywania filmiczków.
No nie! Baga mam! Ogłoszenie, nie ma historii czatów. Co jest? Bana mam na czaty? No dobra, i czekamy. Jakiś bug mam w grze. Baga mam w grze. Nie, chyba dzisiaj w Robloxa nie zagramy, bo widzicie, jakie mam bugi, widzowie. Więc zostawcie łapeczkę w górę. Re, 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 re. Zostawcie łapkę w górę. Re, re, re. Wbijać na kanał Skoki Narciarskie. Może pooceniamy kanał, może zagramy w skoki narciarskie, więc no. Dwie łapki w górę są, jest! Dwie łapki w górę są, jest! W tej chwili nikt nie ogląda. Napiszemy na czacie, czy chcą ocenkę, czy coś. Hej, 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 widzowie. Nie, zaraz zagramy chyba w skoki, bo skoki są lepsze. I zobaczymy, czy jesteśmy w... Nie, dobra. Gramy w DSJ. No co jest? Widzowie, mam bana na chwilę. Nie, nie mam bana żadnego ani nic. Tylko nie mogę wrócić. Dobra, mogę wrócić, dobra.
Zawieje i zamiecie śnieżne. Województwo łódzkie, mazowieckie i lubelskie początkowo jeszcze sporo słońca, ale stopniowo od południa będzie się chmurzyć i będzie padał śnieg. Najmocniej sypnie na południu lubelskiego. Silny wiatr zwiększy odczucie chłodu. Warmia, Mazury i Podlasie z najładniejszą, ale też najzimniejszą pogodą. Na Suwalszczyźnie 12-stopniowy
Siema widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, łapeczkę w górę. Siuba z dzwonkiem, siuba z dzwonkiem. Andrzejki, Andrzejki z Piotrkiem wziąłem.
Niech mu się wiedzie.
Mimo że skok w drugim treningu był spóźniony dość dużo, to i tak tamten był lepszy niż ten.
Co tam u ciebie? Co tam porabiałeś? Nie jestem tak ile widzieliśmy po raz ostatni. Ile tych treningów się udało na skoczni faktycznie zrealizować, a na ile jest taki pusty sezon?
No, trenowaliśmy na tyle, ile się dało. Teraz praktycznie cały tydzień w Zakopanem spędziliśmy.
By mogły się nim cieszyć bez przeszkód, potrzebują ciebie.
No na pewno jest to troszeczkę takie obciążenie dla zawodnika, ale
Pomiędzy dwoma puszystymi biszkoptami. Kinder Mleczna Kanapka. Zabawa może trwać dalej.
Tak jak na to, co mi pozwalał dzisiejszy dzień. No,
Smakowitalniejsi Prosto z saszetek Whiskas.
Bo tu, no.
Dla najbardziej ciekawskich.
Że jestem obgadywany w Eurosporcie. Kacper o jakimś Japończyku, jakimś
Karmi ciekawość.
Sadzić mimo, co chcecie, żebym zagrał? Może zagramy w Robloxa.
Nie podoba ci się piosenka? Papa.
Bardzo proszę o informację, jeśli chcecie być ze mną na żywo. Ocenianie kanałów, ocenianie kanałów, ocenianie, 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 nie ma. Dobra, wpiszemy, o. Jest, ocenianie kanału. Albo nie, skończymy tego live'a. No i to by było na tyle w takim krótkim live'iku, więc zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, no i to by było na... A nie, jednak jest widz, jest jednak widz. I są widzowie, więc nie wiem. Chyba tak bym powiedział. No, to jest taki długi. Wow! Ja pierdziolę, Patryczek, P, T, R, I, 3.
Patryczek. Nie ten, oto jest ten. U, spadły mu subiki, miał dużo subików.
Wszyscy zasłużyli na wygraną, ale zwycięstwa może być tylko jeden. To duże bardzo słowo, ale pan jest artystą. Ty masz fajną prawdę w śpiewaniu, jesteś takim niezłym suchu. Dziewczyny, kocham was. Ciebie też kocham.
Zobaczycie kanał Polish Man, Madman. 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 Zobaczymy go, ocenimy go sobie. No, amatorskie skoki narciarskie. Na koniec tych 8,7 metra. Dzięki za uwagę. To jest najpopularniejszy film na YouTubie. A i ostatnio saneczkarstwo. Amatorskie skoki narciarskie.
To skierowanie do ortopedy jest już w systemie. A wiesz, że teraz możesz zarejestrować je telefonicznie. Urodziny już jutro. Tak ja to wszystko ogarnę. Jeszcze muszę iść do lekarza.
Jędrek ma spoko kanał, fajny filmik. Jędrek! 5 lat temu, a 8 miesięcy temu. No ja nie wiem, czy ja w ogóle jutro przyjdę na skocznię Karolek.
A to już oglądałem. Teraz Lukę. Lukę ma 29 subów. I to nagrał luźny stream. Zapraszam na streama. No, przeglądamy sobie konta widzów. Wojtek Kozioł. Adam K.
Co? Gdzie pokaż? Wszystkim nie zwracajcie na mój kask itp. itd. I brak gogli, bo to był spontan wyjazd i wszystkiego pozapominałem. Ale chciałem wam powiedzieć, że dzisiaj niespodziewanie za 10 minut, czyli o 21:00 wleci odcinek z donatowania youtuberów. Troszeczkę.
No i to by było na tyle w takim krótkim live'iku. Dobra, nikt nie wbija na live.